Jak tu pięknie! Ciekawe, gdzie jesteśmy. To muszą być nasze przysmaki. Masz rację. Ja mam truskawki. Wow, są takie dojrzałe. Jeszcze jak, szczęściara z ciebie. Teraz ja sprawdzę, co mam. Jaki fajny lizak. Chwileczkę, co on ma w środku? Wygląda jak ogromny karaluch. Lepiej więc zacznijmy od truskawek. Nie mam nic przeciwko. Czy ja też mogę spróbować? Mam nadzieję, że Emma nic nie zauważy. Jak to nie zauważy? Oddaj mi moją truskawkę. Nie no, ja też chcę spróbować. Kurczę, jedyne co mi zostało to szypułka. Dobrze ci tak, Miranda. To moje owoce i ja będę je jadła. Jak apetycznie to wygląda. Mimo wszystko trochę wezmę. Jakie pyszne. Dlaczego mój talerz jest pusty? Gdzie są wszystkie truskawki? Miranda, czy to twoja sprawka? Nie zaprzeczaj, zemszczę się, otwórz usta. Ale ja nie chcę tego jeść. Będziesz musiała. Jaka ty jesteś okrutna, Emma. Fu, nie mogę na to patrzeć. Zjadłaś go do końca? Ale tam był karaluch. O nie, zupełnie o tym zapomniałam. Jest w mojej buzi. To obrzydliwe. On chyba nadal żyje, to straszne. Karaluch biegnie w moją stronę. Co robić? A masz, a masz. Wiedziałam, żebyś się do mnie nie zbliżał. Emma, chyba trafiłaś. Dziwne, nic tu nie ma. Ojej, tu jest! Po co go podrzuciłaś? Spadnie prosto na nas. Chyba czysto. Nigdzie go nie ma. Wyciągasz pochopne wnioski. Jest na twojej głowie! O nie, tylko nie to! Uratuję cię, Emma, trzymaj się. Mam ogromnego kapcia. Aj, jak to boli! Ale dziękuję za pomoc, Miranda. Wygląda na to, że mój plan nie zadziałał. Wow, nowe jedzenie. Ja otwieram pierwsza. Malutki sedes? Wygląda fajnie. Ale co zamierzasz z nim zrobić? Coś wymyślę. Najpierw zdejmij pokrywkę ze swojego dania. Jak dużo żelkowych oczu, super! Wow, wylosowałaś swój szczęśliwy bilet. Czas coś przekąsić. Od czego by tu zacząć? Może od tego oka. Co robisz, Emma? Przestań zajmować się bzdurami. Daj spokój, nie marudź. To jest super. Takie pyszne. Chcę kontynuować. Biorę kolejne oko. Jest takie miękkie. Jestem zachwycona. Teraz na pewno nic mnie nie zatrzyma. Może podzielisz się ze mną? Nie mam mowy, sama ledwo się najem. Jesteś taka zabawna, Emma. Twoje usta są wypchane oczami. A to jeszcze nie koniec. Ups, nie trafiłam. Skoro skończyłaś, to moja kolej.
Ojej, tu są dwa lizaki. Całkiem niezły poczęstunek. Ej, Miranda, możesz być ostrożniejsza? Widzę, że jesteś bardzo zajęta swoim lizakiem. To dla mnie szansa. Co ty robisz, Emma? To mój lizak. Chciałam zdjąć opakowanie, żebyś mogła go od razu zjeść. Nie próbuj mnie oszukać. Wiem, że to nieprawda. Przez ciebie zupełnie zapomniałam o tej toalecie. Co to jest? Wygląda jak strzelająca posypka. Tak, to ona. Trzeba szybko zanurzyć w niej naszego lizaka. Wygląda pysznie. Jestem pewna, że tak też smakuje. O tak, słodki lizak i kwaśna posypka świetnie się komponują. Nie zatrzymam się, dopóki nie zjem tego w całości. Muszę tego natychmiast spróbować. Znowu to robisz, Emma. Co ty wyprawiasz, Miranda? Przestań mnie bić. Przepraszam, nie chciałam. Mam tego dość, nie pozwolę ci na to. Masz za swoje. Mogę pierwsza podnieść klosz? Dzięki, wiedziałam, że nie będziesz miała nic przeciwko. Owocowa Fanta, rewelacja! Nigdy wcześniej takiej nie próbowałam. Otwieraj szybko. O nie, złamałam paznokieć. Biedactwo. Daj ci pomogę. Mam spore doświadczenie w otwieraniu fanty. Widzisz? Wszystko się udało. Pachnie naprawdę pięknie. Nawet sama chciałabym spróbować. Nie ma mowy, daj mi to, to moja fanta. Zapach jest naprawdę świetny. Jestem pewna, że smakuje jeszcze lepiej. O tak, to jest wspaniałe. Mogłaś się podzielić ze mną w ramach podziękowania. Ale jak nie chcesz, to sama sobie wezmę. Świetnie. Jakie orzeźwiające. Skąd się wzięła ta rurka? Emma, znowu to robisz? To dziwne, dlaczego Fanta nie płynie. O, cześć Miranda. Jak leci? Mam już dość tych twoich wybryków. Mam nadzieję, że Fanta pomoże mi się od tego odciąć. Oj, przepraszam, ale było pyszne. Twoja puszka poleciała mi prosto w twarz. Przestań się dąsać i sprawdź swój talerz. Tu nie ma żadnego talerza, jest jakiś dziwny przycisk. Co mam z nim zrobić? Nie wiem, może go naciśnij? Co się dzieje? Kim jesteś? Pracuję z bronią chemiczną. I mam coś dla ciebie. Dla mnie? Ale ja niczego nie potrzebuję. Niestety nie tobie o tym decydować. Proszę, a guzik zabieram. A tak, prawie zapomniałem. To jest teraz obszar wysokiego promieniowania. Miranda, jak się masz? Czy wszystko w porządku? Do widzenia! To najbardziej kwaśne cukierki na świecie. To straszne. Nie jestem pewna, że dam radę je zjeść. Wyglądają okropnie. To przecież super! Doświadczysz nowych wrażeń. Całkiem fajnie wygląda na to, że niepotrzebnie się bałam. No to może mnie poczęstujesz? Przykro mi, ale sama nie odmówię sobie dokładki.
To jest takie kwaśne, ale nawet mi się podoba. Wyglądasz na nieco sponiewieraną w dosłownym znaczeniu tego słowa. Dobra, też spróbuję. Muszę tego doświadczyć na własnej skórze. To jest naprawdę kwaśne. Gdzie się podziały moje cukierki? Miranda, mówiłam ci, że sama je zjem. Opakowanie jest puste? Tak bardzo mi się spodobało, że nie mogłam się powstrzymać. I teraz tego żałuję. Potrzebuję natychmiast jakiejś osłony. To jest bardzo kwaśne, nie mogę tego znieść. Schowałam się w samą porę. Raz, dwa, trzy, zaczynasz ty. Wow, pop candy ze strzykawką i syropem. Cieszę się, to się nazywa szczęście. Super, wygląda fajnie. A zobaczmy, co ja mam. Co to jest? Wygląda jak mała trumna. To mnie przeraża. Boję się zgadywać, co jest w środku. Pozwól mi zacząć. Nie wolno mi wylać ani kropli. Mam, złapałam. Świetnie, to słodki syrop. A teraz otworzę pop candy. Jestem pewna, że też mi się spodobają. Co za blask, to niewiarygodne. Emma, przestań wtykać nos w cudze sprawy. To jest moje jedzenie i ja je dostałam. Wow, mam w ustach prawdziwe fajerwerki. Wspaniale! Nie potrafię opisać słowami, jakie to uczucie. Chcę więcej. Tak, fajerwerki wybuchające w mojej głowie. To bardzo niespodziewany efekt. Spójrz, Emma. Chyba czas się zgasić. Trzymaj się, Miranda. Mam nadzieję, że syrop pomoże. Bardzo dziękuję, Emma, w samą porę. Teraz twoja kolej, by jeść. Szkoda, że mi o tym przypomniałaś. Boję się otworzyć pudełko. Wydobywa się z niego jakaś para. Co to jest? Nic nie rozumiem. Spróbuj przyjrzeć się bliżej. Myślę, że to ostry nachos. Biedna Emma, współczuję ci. To straszne, jest bardzo ostry. Mój język płonie. Ale trzeba to wszystko zjeść, a nie polizać. Wydaje mi się, że nie mam innego wyboru. Coś się zaraz stanie. Pożar! Ja płonę! Pomóż mi, Miranda! O nie, tylko nie to! Nie patrz w moim kierunku! Co się dzieje? Zatrzymajcie mnie, proszę! O, chyba wróciłam. Przynajmniej jest jakaś dobra wiadomość. Miranda, gdzie jesteś? Tutaj, przewróciłaś mnie! I nie wyglądasz zbyt dobrze. Ty też nie. Co chce mój ulubiony wnuk? Frytki! Świetnie. Zamierzam zrobić najpyszniejsze frytki. Najpierw trzeba wlać olej na patelnię. Teraz pokroję ziemniaki i je usmażę. Babciu, to nie wygląda jak frytki.
To nawet lepiej, bo ja wygram tę rundę. Najpierw obiorę ziemniaki. Ojej, średnio mi to wyszło nożem. Potrzebuję specjalnej obieraczki. Teraz powinno mi się udać. Amatorzy! Tak się kroi ziemniaki. Raz, dwa i gotowe. I nikt nie robi frytek na patelni. Do tego służy frytownica. Wrzucamy ziemniaki i smażymy je na oleju. Tylko spójrzcie na tę złotą skórkę. Wspaniale! A gdzie są moje ziemniaki? Czy ja wszystkie pokroiłam? Co teraz robić? Nie martw się, kochanie. Co to za frytki bez sosu? Ketchup nie jest dla mnie, jestem przecież szefową kuchni. A wszyscy najlepsi szefowie kuchni na świecie robią własny sos pomidorowy. No i proszę, arcydzieło. Idealne frytki. Wszyscy już usmażyli ziemniaki, a ja mam tylko obierki. Co robić? Wiem. Po co się męczyć, skoro można zamówić dostawę? A oto i frytki. Domowe ziemniaczki. Frytki od szefowej kuchni. Wow, ile pyszności! No, oprócz tego. A te frytki wyglądają przepysznie. Spróbuję. Ojej, jakie ostre! Nie chcę ostrego. A co my tu mamy? Pyszne. Podobają mi się te frytki. Hurra, wygrałam! Ale co teraz gotujemy? Chcę jajka. Łatwizna. Każde danie powinno być przyrządzane z miłością. Dlatego moje jajka będą w kształcie serca. Trzeba usmażyć kiełbasę, a potem rozbić jajka. Wyszło świetnie. Im wyższa temperatura, tym szybciej się smaży, prawda? Ustawię kuchenkę na maksimum. A teraz jajka. Ojej, skorupka wpadła. Może nikt nie zauważy. Będzie smaczniejsze. Nie, jednak nadal widzę te skorupki. Będę musiała coś wymyślić. Wymieszam to. Ojej, kochanie, coś ci nie wyszło. Dodam mleka. Teraz na pewno niczego nie będzie widać. Patrzcie i uczcie się. Tak gotują prawdziwi szefowie kuchni. Precz z patelnią, będziemy potrzebować tostera. Pokroję cebulę i czosnek.
Potem awokado. Wymieszam to wszystko razem. Świetnie. Teraz będę używać blendera. Wyszła wspaniała mieszanka. Muszę tylko posmarować nią tosty. Właśnie tak. A teraz czas na jajka. Jedno w zupełności wystarczy. Rozbijam je do miski i wstawiam miskę na patelnię z wrzącą wodą. Patrzcie, jakie cudowne jajko zrobiłam. Pozostaje tylko to ładnie podać. To niesamowite. I ostatnie dekoracje. Proszę bardzo, idealnie. Wow, wyszło naprawdę fajnie. Ja też muszę ozdobić moje danie. Ketchup i musztarda wystarczą. Kochanie, jesteś pewna? Gotowe. Zobaczmy, co my tu mamy. To nie wygląda dobrze. Wow, serduszko. Babciu, te jajka na pewno są twoje. Nie potrzebuję widelca. Chcę to jeść rękami. Pyszne. A to co? Wygląda ciekawie. A jak smakuje? Dosyć dziwnie. Zdecydowanie babcia wygrywa. O, jestem taka szczęśliwa. Co robimy tym razem? Pizzę! Pizzę? To skomplikowane. Jak się ją w ogóle robi? Wydaje mi się, że trzeba zagnieść ciasto. O, to działa. Albo nie do końca. Fu! Dlaczego jest takie lepkie? Mam pomysł. Weź moje ciasto, kochanie. Dziękuję, babciu. Ale co z tobą? Oj, rzeczywiście, nie szkodzi. Zrobię nowe ciasto. Wystarczy, że wymieszam kilka składników. A ciasto wyleję na gorącą patelnię. Wyjdzie z tego świetny spód do pizzy. Następnie naleję keczupu i dodam zdrowych warzyw. I trochę sera. No, pozostało tylko czekać. Kto robi taką pizzę? Do spodu potrzebna jest specjalna mąka kukurydziana. Wiedzą o tym tylko tacy profesjonaliści jak ja. Zagniatamy ciasto. Teraz musimy uformować spód. Aby to zrobić, ciasto musi troszeczkę polatać. Właśnie w ten sposób. Wow, ja też chcę tak zrobić. No dalej, leć. Ups, spadło. Teraz wszystko jest brudne. Jak to naprawić? Wiem, mały kamuflaż nie zaszkodzi. Okej.
Trochę keczupu, oliwki, papryka i kiełbasa. Można też to zwinąć. I nieco spłaszczyć. To okropne! Żałuję, że to widziałam. Nie potrzebujemy warzyw. Passata pomidorowa, pepperoni i ser. Nic więcej. A teraz włożę pizzę do mikrofalówki. Niech się upiecze. To będzie niewiarygodnie pyszne. Mikrofalówka? Nie, toster mi wystarczy. Muszę to tylko do niego wepchać. No nie wyszło tak, jak się spodziewałam. A mnie wyszło świetnie. Nie mogło być inaczej. Oto moja pizza. A oto moja. No i moje arcydzieło. No to spróbujmy. Chyba ktoś chciał mnie otruć. To straszne. A to wygląda nieźle. Spróbuję. Smakuje mi. Wow, ta pizza jest idealna. I do tego najsmaczniejsza. No kto inny mógł wygrać, jeśli nie ja? Co tym razem? Chcę naleśniki. Jestem mistrzem naleśników. Łatwizna, podkręcę ogień. Świetnie, teraz powoli wleję ciasto. Bardzo ważne jest, aby przewrócić naleśnik w odpowiednim czasie. Nie rozumiem, po co robić mnóstwo małych naleśników? Można zrobić jeden duży. Poza tym zwykły naleśnik jest nudny. A z żelkami to będzie odlot. Oj, żelki się rozpuściły. Kto by pomyślał? Dobra, zrobię jeszcze jednego naleśnika. Tym razem z M&M'sami. I jeszcze jednego z kolorową posypką. A ja do naleśników dodam syrop klonowy. Nieźle im idzie. Dobra, nie mogę pozostać w tyle. Jeśli dodam do ciasta nutellę, to zrobi się czekoladowe. Najważniejsze, żeby dobrze wymieszać. A do środka włożę kawałek czekolady. Wspaniale. Owoców użyję do dekoracji naleśników.
A wierzch poleję syropem truskawkowym. Wygląda wspaniale. Idealnie. Gotowe! Piekłam z miłością. Najlepsze naleśniki na świecie. Moje spodobają ci się najbardziej. No, za chwilę się przekonamy. Fuj, to jest niejadalne. A naleśniki babci? Pyszne. A co zrobiła szefowa kuchni? Świetne. No ale wygrywa babcia. Hurra! I tam spójrz, to kola. Super! A ja mam taką małą butelkę. Razem nie mam szczęścia. Później będzie lepiej, a póki co siedź ze swoim maleństwem. W dodatku się nabijają. Dobra, nie ma co gadać, czas działać. Tak chce mi się pić. Następnym razem uważaj, to boli. Ale pij dalej. Ekstra, no to jedziemy. Przecież ci mówili, żebyś była ostrożniejsza. Jestem po prostu zachwycona od takiej ilości coli. Bo to naprawdę super. Super, ale trzeba cię troszkę uspokoić. I tam, pa, pa. Co? Gdzie? Ratujcie mnie! Nie mam teraz czasu. Pojawiła się szansa, żeby ukraść trochę coli. Ale to jest pyszne. Co? Dlaczego puszki są puste? Gdzie jest kola? To nie ja. Jak śmiesz? To najstraszniejsza rzecz, jaka kiedykolwiek mi się przytrafiła. A mi ktoś ukradł kolę. Przykro mi, po prostu mieliście pecha. Fajnie, prawdziwy obiad. Z mojego ulubionego KFC. Uwielbiam ich skrzydełka. A ja uwielbiam, gdy tych skrzydełek jest tak dużo. A kto nie lubi? Tylko dlaczego ja mam najmniej? Nie martw się, wystarczy ci. Dobra, zjem to, co mam. Mało, ale i tak pysznie. Wreszcie porządny posiłek.
Yeah! Come on!
Ja też jestem bardzo głodny. Te skrzydełka to najlepsze danie w fast foodach. Było dobre, ale się nie najadłam. Już nic nie mam. O, widzę, że Ethan ma jeszcze sporo skrzydełek. Spadaj stąd. Właściwie Ethan nie ma ich aż tak wiele. O, ja mam całą górę.
Całą górę mówisz, więc nie będziesz miała nic przeciwko, jeśli je podkradnę. Co? Gdzie się podziało skrzydełko? Trzeba było nie zostawiać jedzenia bez opieki. Aha. Niech Julia myśli, że to ty ukradłaś wszystkie skrzydełka. Masz, jedz.
What?
Ekstra. Hej, gdzie są moje skrzydełka? To Ethan, patrz, skrzydełka są u niego. Ty złodzieju! Spójrzcie, ile frytek. Wcale nie tak dużo, malutka porcja. Ja mam trochę więcej, ale mam też ostrzejszy sos. Uff, mój nie jest taki ostry. Bo mój jest najostrzejszy.
Okay.
Proszę, nie chcę być pierwszy.
No!
Dobra, to ja zacznę. Chyba się pomyliłam. Sos jest bardzo ostry. Dobra, spadam stąd. Siadaj. Udowodnię, że sos wcale nie jest taki ostry.
Come on!
Zaczynam. Albo nie udowodnię. A, to jest takie ostre. Płonę. Uważaj.
What?
Uratowani. Uff, Ethan, twoja kolej. O nie. Jak mam dostać się na sam szczyt? Dzięki za pomoc. Dziękujesz? Będzie naprawdę ostro. Wszystko jest dziwne. Kurczę, jak dużo sosu. Szkoda, że on jest piekielnie ostry. Wystarczy, proszę, nie chcę więcej. No dalej, jedz. O nie, wieża upada. Jaka szkoda. Jakie to ostre. Trzymaj się, nie martw się, to wkrótce minie. Raz, dwa, trzy. Wspaniale, to moje ulubione ciasteczka. Ja też je uwielbiam.
What?
A ja mam największe. Bla, bla, bla. Ale to ja zjem pierwsza. Magiczne, rozpływają się w ustach. Oczywiście, że się rozpływają, są takie małe. Możecie sobie gadać. O, duszę się!
Za co? Julia, teraz ty. Zaczynam. Jak cudownie pachnie. Obłęd. A smakują jak coś, czego nie można sobie wyobrazić.
Come on!
Mam pomysł.
Amen.
To będą najsłodsze kolczyki, jakie kiedykolwiek widzieliście. I najsmaczniejsze. Ach, te dziewczyny. Kolczyki rzeczywiście można zjeść. Wyglądam rewelacyjnie. Coś jest z nimi nie tak. Ktoś je ugryzł. Co? Gdzie? Kto to zrobił? To są ciastka, trzeba je zjeść. Mam pomysł. Co się stanie, jeśli z tych ciastek zrobić fajne smoothie? Trzeba je tylko najpierw trochę pognieść, bo inaczej nie zmieszczą się w blenderze. Właśnie tak. Spójrzcie tylko, to niebieskie smoothie. Już teraz wygląda pysznie. Jedliśmy, no to można się napić. Wow, to niesamowite. Super, też chcę spróbować. Nie mam mowy, to mój koktajl. Ciwus, mam nadzieję, że nie wyszedł smaczny. Co nas czeka tym razem? Tak mało? Ale dlaczego? Mnie wystarczy, najważniejsze, żeby było pyszne. I tak ja mam najwięcej. A wy jedzcie sobie swoje paczuszki. Nie chwal się tak. Dlaczego mam tak mało? Tak wyszło. Czas na jedzenie. Nie będę się ociągać, skoro można zjeść wszystko naraz. Zgadzam się, ja też jestem bardzo głodna. Jedzmy już. Daj mi też. Trzymaj, to dziwne. Gdzie są wszystkie cukierki? Myślę, że masz po prostu dużą paczkę, a w środku żadnych cukierków. Charlotta, zobacz! Julia ma tylko garstkę cukierków. Czyli nie tylko ja mam pecha. Dajcie spokój, i tak nie lubię M&M's. Może ja będę miała ich dużo. Wow, jednak mam szczęście. Super, a ty, Julia, zostałaś bez cukierków. No i dobra. Jak ich dużo. Trzymajcie, wystarczy dla wszystkich. Smacznego! Dzięki, to bardzo miłe.